Już siemanko, z tej strony Diament X, elo. No. Dzisiaj kultywka. <clears throat> No, strasznie mały ten gruber. Pokażę wam maszyny. Takie i takie traktor ładniutki. Tego traktora już nie mam z tamtej serii, więc... A traktory będę wybierać takich, co jeszcze nie mam. Na pewno będą już więcej serii, z tym traktorem nie będzie. Więc musicie go pożegnać. A potem może jakieś odmuchę analizatorem. Może ogólnie na tym świecie zrobimy. Ja i moje mijaki. Ja i moje mijaki. Po prostu. No. Pytacie się, kiedy filmik na Diament X? No to dzisiaj już będzie. No. Około za chwilę będzie wstawiony. Dobra. Pytacie, dlaczego nagrywam na Diament Team? No po prostu chyba zmienię nazwę. Na Diament Farming. I Car Simulator już dzisiaj. Dzisiaj będzie trochę maratonów ze filmów. Bo już nie będzie. Nie wiem, może z jeden dzień, czy dwa, albo trzy. No bo tamten odstęp na 2 tygodnie. Tak źle zrobił, no bo ta suby lecą w dół. To sobie sprawdziłem, no i tak lecą w dół. Ale subujcie, po pierwsze, łapkujcie. Ale najbardziej to ja proszę o wyświetlenia. No, bo na 100 subskrypcji zrobię jakiś ten, jak to się nazywa, coś do wygrania. Może kostkę Rubika, może jakieś pada nawet. Bo dziękuję za 100, ale mamy już 10, więc jeszcze 10 razy tyle. No. Będzie gito.
Nie tak. <laughs> No. I subujcie ten kanał najbardziej, najbardziej. Aha. Okej, już kumam, nie ma ziarna. Okej, jedziemy do dalszej pracy, a on tu coś się zrobi. Ściszę trochę muzykę. A Diament Games. No nie wiem, może coś dzisiaj nagram. Może do niego zadzwonię, że coś dzisiaj nagrał, bo już obiecywałem swoim widzom. No ale na serio. Obiecuję, że albo jutro, albo dzisiaj coś musi nagrać. No. A z gierek na telefon. Okej, lecimy, lecimy. Trochę wolny jest ten traktor. No ale to początek rozgrywki. Potem chcemy kupić sobie sławnego, bo Deutz-Fahr będzie w każdej serii, więc tego nie będzie. A kupimy sobie tak na lajcie Zetora, bo on będzie w 3 seriach, a ten jeszcze będzie w jednej serii. HD może, jak może zrobię. No. I piszcie w komentarzach jakieś propozycje na filmy. Może być Car Simulator, Minecraft, albo też Farming, 14 nawet, 20 na pewno nie, bo jeszcze nie mam, ale dostanę gdzieś tak listopad, więc wtedy będziemy nagrywać tą serię raz na 2 tygodnie. No a będzie to do stworzenia 22, kiedy oficjalnie już wyjdzie. No. To wtedy będzie już można zakończyć serię. Chcę koniec tego, ale w tej serii. Jak kupiłem sobie tego Harmana, to potem musimy mieć Holanda i mieć tego Harmana. A potem w tych będzie ogólnie z 4, a w tym w 2, a ten będzie w jakichś fajnych seriach. No. Ale zakończymy chyba na Stejerze.
No, kiedyś miałem ogólnie tego case'a na próbę, sobie tak sprzedałem. No i normalnie wymiot. <clears throat> No, ale ten ile jedzie? 30. No. Ale tu ogólnie ciągniki są tanie. W 16 są drogie. Mało. Dlaczego? No nie wiem, bo tutaj są jeszcze większe ceny. No, ale tam to nic nie ma ogólnie lepszego. No. A polo to w ogóle się to nie kupuje. Kupowała się pola, ale to w 14. Jak zawsze widzę na YouTubie, albo w 16. Tutaj no to rzadko. No. Ale też wyślijcie ten filmik do kolegi lub przyjaciela, żebyśmy mieli większe rozwinięcie. Rozwinięcie, stójcie. Dobra, lecimy sobie dalej. No, zjadłem sobie teraz kawałek czekolady, o Boże. A w tym czasie zobaczmy, jak idzie praca drugie. Kusiła. Okej. Okej. Tego no to jeszcze nigdy nie widziałem. Zrobię aż normalnie screena, więc czekajcie. No i widzicie, że to prawda, że ten zombie był ogólnie na tym. Zombie na zombie. I lawa może się przelać do lawy z tym. Myślałem, że też woda. Bo coś tam słyszałem u Tidzimiego. Ale to jednak było fajne, to się sobie nim pojeździł. No dobra. A w następnym filmie sianie. Tylko czego? Pszenicy. Nie rzepaku, tak na serio. Nie będę was bejtować. A rzepak do silosów. Do silosów se pójdzie. A w następnym filmiku może na koniec sprzedam przyczepę. Przyczepę, małą przyczepę <laughs> pszenicy. Tak nie wiem, bo jestem głupi, chciałem was zachęcić do oglądania, żebym sprzedał przyczepę. <laughs> Okej. <clears throat> To chyba koniec tego filmu i na